Witajcie widzowie na odcinku z Warcabów. Z moim, e, ile masz lat?
Sześć.
Sześcioletnim bratem. E, warcaby, tak. No to ja zaczynam może. Mhm. Mm. Jak to nie mogę? Aha. Nie wiem, dlaczego tak nie mogę, a nie, no trudno. Skubany. Jak on mógł, a ja nie mogłem.
Ty mogłeś.
Mhm. Świetne wytłumaczenie. Skubany. Tego nie przemyślałeś. No, tego. Pyk. Nie wolno do tyłu. Takie są zasady. Nie. Oj, nie chcę stracić królówki lepiej. Nie można do tyłu. No, możesz chodzić. Na co czekałeś?
A nic.
Oj, oj, oj.
Tego nie przemyślałam akurat.
Masz ty kurde. Gnój.
Nie no,
<laughs> No serio. No dawaj, jaki masz świetny plan. Teraz to ci nic nie zrobię akurat, o okej, to teraz to już przegrałeś.
Szybkie pytanie, czy lubisz warcaby? Mm, To mnie. Mm. No, myślę, że bym mógł nagrać z tego parę odcinków. Potem będziemy grać może z Menelem. Coś byś chciał dodać, tylko coś takiego, co by mi nie zdjęli odcinku czy coś.
Nie.
Nie? Okej. To tyle. Myślę, że możemy sobie zrobić jeszcze później odcinki z e, granie z Jasiem, Jankiem, Janem, Januszem i Grażyną. Ale to kiedy indziej.